Dobra.
Cześć, z tej strony Paweł. Witam w krainie Morze Szczęśliwości. Na pierwszym poziomie Port Paniki. Zapraszam do miłego oglądania.
Spójrz na to!
O, jakie ognie.
Ja tu ci chcę pokazać.
O, pochylnia. Oto za łobuz tutaj. Co tu jest? Sprawdzimy.
Tatuś, jaskinka.
Jaskinka?
Konafa. Tatuś.
A co tu jaskini mamy? Jakieś łobuzy.
To będzie te, które psujemy niebieskie, jasno, skrzydłami.
Tak? Mam skrzydełka?
Tak.
No widziałeś? Trzeba je zbankować. Zbańkować. O! O, nie udało się go zbańkować, żeby zdobyć Luma. O, elektronki trzeba uwolnić w skrzyni. Proszę.
Tatuś.
Super, zdobyliśmy pierwszą skrzynię.
Tatuś, spójrz na to!
No widzę.
Byłoby i będę skrzydło!
Tak.
Tatuś. A tu jeszcze coś jest. Żeby uratować tatuś.
No.
Żeby uratować sto mif!
Tak.
Af!
O, uciekł nam jeden lumik. O, tutaj mamy te lumiki na dole.
Tatuś. Te dziady, tatuś nam... Inne dziady trzymają nam lumiki te.
Tak?
Tak. Właśnie. Tak samo jak elektrówki.
Próbujemy wyskoczyć i zanurkować. Nie udało się.
Pływać, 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 pływać.
Oj, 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 straciliśmy serduszko.
Przepływa. Proszę cię. Bo się jest, jest. I chcę, żeby uratowaliśmy tu w porcie Milfę. W porcie się ratuje Milfę, no wiesz.
Przeskakujemy ognie. Nie mamy serduszka, musimy uważać. O, uwolniliśmy naszego funfla od tych potworów przebrzydłych. Zbieramy lumiki.
Fafufy.
Tatuś!
No jeszcze nie wchodzimy, bo musimy tutaj zebrać elektry...
Lumy! Tatuś, to chcę, tatuś, tą chmurkę.
Wait. Aha, zbańkowało nas. Nie mieliśmy serduszka. No niestety, zaczynamy od nowa.
Gulgalu! Bu, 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 bu. Stelem się. Tatuś, kiedy mi się ratuje miłkę, tatuś. Naszą uratujemy, tatuś. Uratuje naszą miłkę.
Tak?
Od nowa. Znowu mnie trafiło. La!
Dobra, nie będziemy się męczyć.
Krakelsu.
Ile, ile zbierzemy, to zbierzemy.
Chyba lubię siostry.
Lumków.
Tatuś, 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 to jaskini. Tak. Tu. Też. Ale tu już byliśmy. Tatuś, hej, już tu byliśmy właśnie.
No byliśmy, ale... Aj! Ale sobie źle wyskoczyłem.
Tatuś,
O! O, o, o.
o, o, o.
No i znowu nas bańkowało.
Brawo.
Zaczynamy od nowa.
A kto nie no? Czas, czas. Tak,
Dobra.
Chłopak jesteś do do Janusz. Obcia klansek, pokój, pokój, mocnik, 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 ładny, tak? Popatrz moja bobeczka, no nie, to nie, ja będę brał.
No, nie będziemy tu ryzykować.
Nie będziemy. Mówi do mojej babeczki, tatuś.
Nie.
Tatuś. Tatuś, ja zbawię z moją babeczką. O!
Tu mamy elektrony uwolnione.
Tu nie mamy zamknięte. Tu zamknięte i stare.
Oj, uciekł nam.
Moczydło zrobiły elektrony z moczydło, żeby byśmy na nim się skupić. O tą jaskinię, a nie mówiłem, żeby wejść do jaskini. Tej naszej. Jak ziebla.
O, o, o. Nie umiemy jeszcze, nie mamy jeszcze daru pływania. A to łobuziara to stoi.
Niedobra rybka.
Bardzo.
Tylko kująca, że
A ojej, jak się udało! By nas, dobrze, że nas nie skuła. Proszę wejść dalej.
tutaj morze.
A, bo już nas za dużo razy zbańkowało. O!
Oni mówią, że wejść.
Co, co to jest?
To miła na was skrzynią. Od nowa. No to ją zachodzić do małej zagrody. Możemy iść do bieli, tatuś.
Ojej, zbańkowało mnie. Chciałem, byłem chytry. Ale zobaczymy, co tu mamy.
Mamy dalszą drogę, tatuś. Dalszą. Tak.
Dobra, idziemy do następnej jaskini. <clears throat> Przejdź, smoku. Dziękuję.
Doganiamy autobus naszą. To idziemy.
O, wzięliśmy czaszkoneta.
Przechodzimy dalej. Dziękuję.
Tatuś.
Tak.
Jestem twoim pomocnikiem.
Jesteś moim pomocnikiem? Cieszę się. Niezmiernie. Oj, oj, oj. O, kolejny czaszkonet. Oj, tu też był czaszkonet, nie udało się wziąć. O, gonimy nimfę.
Ja ją uratowałem chcieć.
Tak.
Ja chciałem! Ej, nie chciałem. A ja nie chciałem.
To następną, następną ty uratujesz. Chyba że się skujemy tu jeszcze.
Nie. Tu nie było,
O. O, jaskinia się odkryła. Dostaliśmy now, nowy dar. Możemy teraz nurkować. Coś tu było?
Tatuś.
O, tu jest czaszkonet.
Tatusiu.
Słucham.
Chciałem na mi Mm, Tato, ja chciałem uratować tą minkę.
No ale ci się nie, nie udało. Pospieszyłem się.
Ale udało mi się. Ja chciałem, ale ty uratowałeś.
O, tutaj popatrzcie się, co mamy. Dużo lumów.
Ale tu to byłem życia mamy. Tatuś.
Tutaj zdobyłeś wszystkie lumy?
Tak, wszystkie. I to.
O, między rybkami nam się lumiki chowają. O, tu mamy znowu krzaczek, w którym mamy serduszko.
Nie raczej bańka.
W bańkach. Nie przeszkadzaj smoku, bo wiesz, że będę. Gdzie mi popłynąłeś?
Tatuś. Przyszedł! Kastek, daj mi, tatuś. Ja nadam się na ty budu daj. Daj pełzaku. Daj, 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 daj.
No zaraz ci dam.
No plecaku.
Smoku.
Daj, daj, bo ja chcę płynąć.
Ale teraz nie przejdziesz, popatrz się. Za chwilę będziesz szedł, jak znajdziemy, znajdziemy tą krainę albo jaskinię jakąś, to wtedy wejdziesz i zobaczymy, co potrafisz.
Ale nie chcę tego, tatuś.
A co, a co chciałeś?
Tego chciałem pływać w wodzie.
Tak? No to pływaj.
Eee.
Pokaż, jak umiesz pływać. No jakoś nie pływasz. Zatrzymałeś się. Żebyś się nie utopił, bo nie masz, nie nabrałeś powietrza.
No pięknie pływasz.
Ja umiem to.
Umiesz? Pięknie.
I to.
No to super.
Skok nawet.
No pięknie zrobiłeś, dziękuję. Cudownie.
Tatuś, daj jeszcze.
No to teraz daj, tu są te, Bori.
Ej.
No to wystarczy, uważaj, uważaj.
Ej!
Bo nas skują te, te różowe, niedobre ryby. A co tu mamy?
Tu na pół jaskinię.
Wow, super. Wchodzisz?
Tatuś.
Proszę wejść.
Tak. Zabrakło.
Dziękuję. O kurczę, ale ryby. O, są te czerwone z tym. Pilnujące. Te z mieczami takie. Musimy je zbańkować. Ła. Jest ich więcej.
Jeszcze. Nie wiem, gdzie to było i
Pilnują skrzyni. O, jeszcze u góry coś jest.
ta jaskinka.
O jest, udało się. Zbańkować wszystkie. Proszę uwolnić elektrony.
No tak.
Pięknie, smoku. Mamy kolejną skrzynię.
Oto byliśmy. Tędy!
O, wow, widziałeś?
Chodźcie, to by są.
Kolce mnie zaatakowały.
Chodźcie się, się atakują. Bardzo!
A to łobuzy.
Ale to niedobre kolcaki.
O, tutaj dostaliśmy prezent.
Jaki?
No w postaci lumów w bańkach i serduszko dodatkowe. To są lumy podwójnie mamy, dostajemy. Zbieramy, żeby zdobyć kolejnego elektruna. O! Kolec. Jak najwięcej lumów trzeba zebrać, tak? Wow, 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 wow. Meduzy.
Nadkuję te ryby.
O! Żeby nas nie poparzyły czasem.
Nawet nie skóry. Tatuś, te ryby.
Wow.
Młodzieżowe.
A! Widziałeś?
A kolczatko!
O, co tu jest? O, tu jest ten.
Niedobra kolczatko, jak zobali! Mm.
A kto tutaj jest?
Tu meduzy są. Nie bądź taki.
Wchodzimy tam?
Tak.
Po tego?
Tak, tu wchodzimy.
Po czaszkoneta?
Tak. Czaszką to najlepsze jest. Trzeba w niego uwierzyć własnym oczom.
Mła. Mła, mła, mła. Udało się wpłynąć.
Przed wejściem. Wypływajmy stąd, braciolu.
Spróbujemy teraz wypłynąć. O, udało się. O! Kolejne meduzy. Popatrzcie. No i kolejne lumiki.
Pokrój mu lumików też.
O! No i zbańkowało mnie, pospieszyłem się.
Pu, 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 pu.
Pięknie.
Zacząć od nowa przez siebie.
Przeze mnie?
Tak, musimy tam jeszcze płynąć do elektronu naszych. Do elektronu było jeszcze nie uwolnione!
No dobra, ale już są uwolnione, bo uwolniliśmy je przedtem. O, widzisz, popatrz się, znowu mnie przybańkowało.
Przybańkowała, a co to znaczy?
No popatrz się, zakręciłem się i mało zebrałem.
To kolejna meduza.
Mhm.
Kolejne meduzy tam. Tatuś, gdzie to czaszkonetka?
Nie jest tu czaszkonet.
A jeszcze jeden. Gdzie to ta czaszka?
U meduz jest, tak? O, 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 jak blisko jest meduza koło nas.
Od domu.
Poczekajmy. Aż się nam... O! I wypływamy. Wow! Uciekamy przed nią.
Jeszcze tutaj. Tutaj. O, jeszcze nowa jaskinia, czy mogę?
Jest nowa jaskinia?
Tak.
To super. <coughs>
O, weszło. Weszło. Ale gdzie dobre te świstaki?
Co tam jest? No te babajagi, tak?
Tak.
O! Dostaliśmy od niej kuksańca. O kurczę, wysadziło wszystko. Proszę uwolnić.
No nie.
No nie.
To nasze lipki.
Tak, wszystkie elektrony.
A jak to ludzie? To trzeba sprawdzić. Ile my mamy?
Ile dostaniemy? Popatrz się.
Sobie.
Kolejny, czwarty.
Ale dwóch nie ma.
No bo jednym trzeba grać na czas.
A ty?
Tak. Jakbyśmy grali na czas, teraz...
No drugi, ale jednego nie ma.
No nie ma, bo jakbyśmy grali... O, zabrakło nam do złotego medalu dziewięć sztuk. Dobra. Jakbyśmy w smoku grali jeszcze raz tą samą planszę na czas, to wtedy dostalibyśmy. Ale mamy pływanie, teraz możemy pływać, śmiało nurkować. Port paniki, paniki jest, zaliczony. O, jakąś nową postać odblokowaliśmy, ale nie będziemy patrzeć, nie mamy czasu na nią.
Tu możemy być.
O, widzisz? Następne, następny poziom, pływanie z gwiazdami. Zapraszam. Następnym razem.